Wielkie transfery w Anglii i zbrojenia Interu. Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki. Gazeta może ciut mocniej uderzyła o powierzchnię tego stołu, ale wynika to z naprawdę potężnych ruchów transferowych, o których za chwilę nieco więcej w tym materiale. Zanim zaczniemy, oczywiście przypominam o wszystkich linkach w opisie. Jeżeli podoba Wam się ten format, to poprosimy o łapkę w górę. Jest to dla nas mega duże wsparcie, pomagające ocenić, jak często C T chcecie widywać. Informuję również, że czeka cały czas na Was specjalny bonus od Fortuny. Przerwa reprezentacyjna co prawda się skończyła. Nie udało się uzyskać dobrego wyniku z Belgami. Haj, szkoda. Było blisko, naprawdę fajnie wyglądała końcówka tego spotkania. Ale i tak możecie korzystać z tego bonusu, bo inne wydarzenia sportowe również na Was czekają. No i dobra, skoro już te kwestie mamy za sobą, czas przenieść się do świata transferów. Ostatnio całkiem sporo jest na kanale Piłkarzyki, ale w przestrzeni mediów społecznościowych również o Bayernie, ponieważ Bayern jest aktywny. Temat Roberta Lewandowskiego nieco ucichł, chociaż spodziewamy się nieco większej dynamiki w perspektywie różnych informacji, które na temat Lewego będą się pojawiać w sieci w następnych dniach. Sam Lewy przecież powiedział, że po przerwie reprezentacyjnej nieco więcej się będzie działo, ale są inne tematy, w których jest znacznie żywiej już na ten moment. Sadio Mane wydaje się być raczej transferem dopiętym. Cały czas posługuje się terminem wydaje się, bowiem nie dostaliśmy jeszcze oficjalnego potwierdzenia ze strony klubu, ale wszystkie zorientowane źródła informują nas o tym, że obóz piłkarza i obóz klubowy się dogadały. A co za tym idzie, jeżeli Liverpool da zielone światło, jeżeli uda dogadać się co do kwoty, to ten transfer za niedługo będzie już ogłoszony. Tak jak ogłoszony został transfer Ryana Gravenbercha. To jest też formalność, bo o tym mówiliśmy już wielokrotnie na kanale Piłkarzyki. Potwierdziła się również informacja z ostatniego C T. Jon Dahl Tomasson nowym menadżerem Blackburn Rovers, nowa miotła w Championship, ale nie jest to jedyna nowa miotła w drugiej angielskiej lidze. Dlaczego? Dlatego, że pojawia nam się na angielskiej mapie ponownie na północy Vincent Kompany. I jest to ruch niesamowicie intrygujący i interesujący wszystkich tych, którzy interesują się angielską piłką. Dlaczego Vincent Kompany przed przeprowadzką do Brukseli po zakończeniu swojego epizodu z Manchesterem City, no to był jeden z najatrakcyjniejszych, najciekawszych obrońców w elitarnych angielskich rozgrywkach. Bardzo barwna postać, nieograniczająca się do takich podstawowych piłkarskich wypowiedzi. Od dawna było wiadomo, Że Vincent Kompany zaistnieje w świecie piłki, jeżeli chodzi o świat menadżerów. Pytanie tylko, czy to nie jest ruch wybitnie ryzykowny, bo ja dostrzegam taki potencjał. Dlaczego? Po pierwsze, Burnley czeka niesamowicie trudne, albo inaczej, wymagające lato, bo to, czy trudne, zależy przede wszystkim od Alana Pace'a i od L A K Capitals, jak oni poradzą sobie z tymi kłodami, które w tej chwili znajdują się pod ich nogami. Wiadomo, że trzeba uporządkować sprawy finansowe, wiadomo, że trzeba spłacić szybciej niż zakładano kredyt, który A L K Capitals zaciągnęło, ażeby móc przejąć kontrolę nad Burnley. To jest pierwsza paląca kwestia. Po drugie, trzeba jednak tę szatnię nieco przewietrzyć. Już ogłoszono rozstanie z wieloma piłkarzami. James Tarkowski chociażby, Ben Mee, to są takie dwa głośne nazwiska, które stanowiły o sile defensywy Burnley na przestrzeni ostatnich sezonów. One z klubem się żegnają. Cały czas nie wiemy, w którą stronę pogna przyszłość Maxwella Corneta, Wouta Weghorsta, Nicka Pope'a, Dwighta McNeila, ale podejrzewamy, że każdy z wymienionych przeze mnie przed chwilą zawodników jednak z zespołem się pożegna. To są piłkarze, którzy mają duże kontrakty. No, może z wyjątkiem Dwighta McNeila, który nie załapał się na takie ekskluzywne, lukratywne przedłużenie kontraktu. Tym bardziej trzeba zakładać, że jednak weźmie sobie na cel jakiś klub z Premier League, który będzie w stanie zagwarantować mu kilkadziesiąt tysięcy funtów tygodniowo. Już w tej chwili Burnley płaci na przykład Pope'owi okolice czterdziestu tysięcy funtów, a sam Pope myślę, że miałby chrapkę na nieco wyższą tygodniówkę. W klubie może zostać szereg trzydziestolatków pokroju Barnesa, który zapowiedział pozostanie, może Gudmundssona, może Corka, Westwooda, Lowtona, nazwiska, które my dobrze znamy, ale trzeba będzie je umiejętnie wymieszać z młodzieżą. I podobno Vincent Kompany, albo inaczej, jednym z powodów zatrudnienia Vincenta Kompany'ego jest to, że potrafi dobrze przemawiać i radzić sobie z młodzieżą. Alan Pace, czyli obecnie najważniejszy dyrygent w Burnley, jest bowiem żywo zainteresowany wymieszaniem tego składu, ale przede wszystkim pro-młodzieńczą rewolucją. Ta rewolucja ma podobno przebiegać harmonijnie i współmiernie do tych elektryzujących fanów amerykańskich planów. Jakie są te amerykańskie plany, plany amerykańskich właścicieli? Piłka ma być bardziej analityczna, oparta o liczby i ma być nieco atrakcyjniejsza pod kątem wizerunkowym i dlatego zdecydowano się również na Vincenta Kompany'ego. Kompany'ego, który co prawda przedsięwziął sporo mechanizmów pragmatycznych, zwłaszcza w końcowej fazie pracy z Anderlechtem podczas przygotowywania belgijskiego zespołu do kolejnych spotkań, ale Kompany'ego, który opiera się mimo wszystko o piłkę atrakcyjną z uwagi na to, że dławi przeciwników posiadaniem piłki, potrafi doskoczyć do przeciwnika jego zespół w agresywnym pressingu, Piłkarze mają chcieć utrzymywać się przy piłce w spotkaniach, kiedy będzie ku temu możliwość, bo wiadomo, że nie we wszystkich. Szykuje się na pewno Vincent Kompany również na wiele ciężkich, trudnych batalii. Tego pierwszego elementu jednak trochę się obawiam, to znaczy tego, jak będzie wyglądać rzeczywiście implementacja tych pozytywnych, agresywnych, kontrolujących mecz założeń w przypadku zespołu, który będzie musiał odnajdywać się w nowych realiach, w Championship, z nowymi nazwiskami. E, oczywiście ja zakładam, że mimo wszystko ta pragmatyzacja będzie nieco większa w przypadku Vincenta Kompany'ego niż zakładają niektórzy kibice Burnley, ale mimo wszystko jest to ryzykowne. Też dla samego Kompany'ego, mianowicie w przypadku totalnego niewypału, no umówmy się, jego pozycja w świecie menadżerów piłkarskich nieco nam osłabnie. Oczywiście ja rozumiem ten ruch jeszcze z wielu takich prywatnych względów. Po pierwsze, żona Kompany'ego jest z tego obszaru, zresztą sam Kompany mówił, nazywał samego siebie mankiem, zaadaptowanym co prawda i takim, który powstał wraz z jego piłkarską karierą. Niemniej jednak rzeczywiście, no, serducho zostawił w Manchesterze, więc wraca, jakby nie było, w zaznajomione samemu sobie strony. Dobrze zresztą też będzie oddziaływać to, myślę, że na atmosferę, komfort pracy. Mając rodzinę i przyjaciół blisko siebie, będzie można prościej się odnaleźć, prościej się zaaklimatyzować. Podziwiam też pewność Vincenta Kompany'ego, bo on rzeczywiście wydaje się być osobą niesamowicie przekonaną do tego, że to jest dobry ruch w jego menedżerskiej karierze. Zaimponował mi Kompany też tą pewnością, że Burnley jest miejscem, które rzeczywiście mu pasuje. Pozostawił bowiem na marginesie zainteresowanie wielu innych klubów. Mówiło się o Wolfsburgu, mówiło się o Borussii Mönchengladbach, gdzieś tam przemycana między wersami była również Nicea. A tutaj jeszcze jedna rzecz jest warta podkreślenia, mianowicie plan jest jeden, awans w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc od razu na głęboką wodę wrzucony jest Kompany. Liczyć należy, że przekona wielu ciekawych młodych grajków, bo ta pozycja mimo wszystko nie menadżera, tylko samej osoby Kompany'ego w piłce, nie tylko angielskiej, jest naprawdę duża i to może być taki fajny magnes na nowych piłkarzy. Kompany miał w trakcie swojej kariery coś niecoś wspólnego z Niemcami, konkretnie z Hamburgiem, pamiętamy jego występy w H S V, ale nie do Hamburga się teraz przeniesiemy, a do Berlina. Jonjoe Kenny wraca do Bundesligi. To jest w ogóle niesamowicie ciekawa historia. To, że ten gość ma tak dobrą prasę w Niemczech. Podobno obok Herthy był jeszcze jeden klub Bundesligi, który był zainteresowany ściągnięciem Jonjoe Kenny'ego. Wszystko za sprawą pamiętnego sezonu dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego, w którym to Kenny rozegrał ponad trzydzieści spotkań w barwach Schalke. Miał liczby nie jakieś mega przekonujące, z drugiej jednak strony zauważalnie zapisał się w pamięci wielu niemieckich kibiców. Stąd być może dla wielu totalnie zrozumiałe jest zainteresowanie niemieckich klubów. Fredi Bobic podkreślił, że Kenny wnosi albo ma wnieść do Herthy taką nową, świeżą energię. Energetyczność, żywiołowość, którą nie do końca tak często, jak chcieliby tego kibice The Toffees, pokazywał w Evertonie właśnie. Co ciekawe, Everton złożył propozycję Kenemu, więc nowy kontrakt leżał na stole. Ten poprzedni opiewał na tygodniówkę rzędu piętnastu tysięcy funtów, ale podobno Kenny zdecydował się na Hertę, dlatego że nie dostrzegł pełni szans na regularną grę w podstawowym składzie. Wiemy, że ostatnio jego pozycja była taka dość średnia. On co prawda częściej grał pod Lampardem niż pod Benitezem. Benitez go pod koniec swojej kadencji na Goodison Park wykorzystywał. Były tam spotkania z Chelsea i z Brighton, później pamiętne zwolnienie z Norwich, ale tam już Kenny nie partycypował. A później Frank Lampard rzeczywiście otworzył dla niego drzwi, ale z drugiej strony, kiedy miało się w perspektywie grę Colemanem, czyli piłkarzem bardziej pewnym, a do tego kapitanem, i Pattersonem jeszcze przez chwilę, zanim miała miejsce kontuzja, no to ta pozycja Kenny'ego była średnia i mając to na względzie, na pewno sam Anglik wybrał Bundesligę świadomie. Pytanie tylko, czy rzeczywiście będzie regularnym, etatowym prawym obrońcą w Hercie. Zobaczymy. No i ostatni transfer potwierdzony, przynajmniej na moment nagrywania tego materiału, o którym chciałbym powiedzieć, to transfer Marquinhosa do Arsenalu. Marquinhosa, który przychodzi za, no nie chcę powiedzieć drobne, bo ja mam szacunek nawet do takiego pieniądza, e, będąc e, świadom tego, że mimo wszystko ten chory rynek w tej chwili trochę psuje naszą percepcję. Niemniej jednak trzy i pół miliona euro, takie pieniądze zapłaci São Paulo Arsenal, a przynajmniej okolice tych pieniędzy. Wydaje się to być transfer po prostu z grona tych filtrowanych przez samego Edu. Edu zresztą jest osobą, która została pociągnięta do wypowiedzi przy okazji transferu Marquinhosa. Sugerował, że obserwuje jego rozwój od dłuższego czasu, rozwój młodego brazylijskiego skrzydłowego. Tym samym Arsenal też od dłuższego czasu Marquinhosowi się przyglądał. Czy ten transfer w jakikolwiek sposób wpływa na te takie bardziej mocarstwowe, większe plany Arsenalu? Nie. To jest transfer znajdujący się gdzieś tam kompletnie obok, na marginesie. Będzie to raczej opcja rezerwowa, backup, może ktoś ogrywany w pucharach, wskazuje na to jego piłkarska metryka, no i hierarchia. Na lewej czy to na prawej stronie, no tam są piłkarze, którzy w tej chwili są no praktycznie predestynowani do gry zdecydowanie częściej. Gabi Martinelli na przykład z lewej strony, Bukayo Saka z prawej. Zresztą tego Bukayo Sakę w wielu parametrach Marquinhos przypomina.
Bo sam też z lewej nogi potrafi ukąsić, potrafi zawinąć piłkę, potrafi strzelić z dystansu albo zza szesnastki, potrafi podryblować, ale potrafi się też fajnie odnaleźć na stronie lewej, co w przypadku Bukayo Saki nie było taką oczywistością, bo wiemy, że on naturalnie jednak ma taką preferencję do gry na stronie prawej. Marquinhos w São Paulo był ogrywany na jednej i na drugiej stronie, chociaż na tej prawej jako ścinający i szukający strzału też sobie dobrze radził. To dobrze rokuje na przyszłość. No i dobra, transfery bliskie realizacji przed nami. Yves Bissouma nowym piłkarzem Spurs. Taki scenariusz wydaje się być nieunikniony. Jutro, według doniesień angielskich mediów, mają odbyć się badania medyczne Yvesa Bissoumy. dwadzieścia sześć milionów euro, okolice tej kwoty ma zapłacić Tottenham Brighton za Malijczyka. Jest to transfer moim zdaniem absolutnie topowy. Mało było takich momentów, w których Yves Bissouma zjeżdżał z poziomu, do którego nas przyzwyczaił. Zresztą przez ostatnie kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt miesięcy wymienialiśmy go jednym tchem w gronie tych najlepszych środkowych defensywnych pomocników albo środkowych pomocników o charakterze nieco bardziej defensywnym miejscami, bo czasami Bissouma grał w charakterze takiej ósemki, bywało i tak. Aczkolwiek taka kotwica to jest ta domyślna rola, którą może w drużynie Spurs pełnić, taka metaforyczna oczywiście. Tottenham nie bierze, jak widać, jeńców, ten rynek angielski penetruje wyśmienicie, ma jeszcze na radarze Jeda Spence'a, o nim również głośno myślą już kibice <laughs> Spurs od pewnego czasu, wypowiadają się już dziennikarze, oficjele za moment pewnie też, tak jak w przypadku Yvesa Bissoumy będzie to miało miejsce za momencik. Prawdopodobne też, że jakiś komunikat w momencie wypuszczenia tego materiału, taki bardziej konkretny ze strony klubu się pojawi, aczkolwiek przymierzamy się jednak do tego, że w tej dalszej części sezonu odbędzie się prezentacja Yvesa Bissoumy. Czy żałuję, że Arsenal chociażby nie zgłosił się po Yvesa Bissoumę? Myślę, że każdy angielski kibic, niezależnie od tego, jakiemu zespołowi kibicuje, połasiłby się na takiego piłkarza. To jest świetne uzupełnienie kadry. Ja nie mam wątpliwości, że jeżeli tylko z Antonio Conte będzie się dogadywał, to będzie to wypał, absolutny transferowy wypał. Karmię się tylko nadzieją, że Arsenal rzeczywiście ma przygotowane na stole inne opcje pokroju Yuriego Tielemansa i dlatego nie włączył się nawet do takiego żywszego wyścigu po Yvesa Bissoumę, ale na pewno jedną z najciekawszych dla mnie przynajmniej refleksji będzie ta, która pochyla się nad Manchesterem United i potrzebami tego klubu. Dlaczego nigdy tak na poważnie nie mówiło się o Yvesie Bissoumie w kontekście United, zwłaszcza że pod wieloma względami taktycznymi były momenty, w których Yvesa Bissoumę...
Dlaczego? Kurde! Dlaczego?
No, właśnie. Jakieś pytania jeszcze? To może tu już postawię kropkę, bo będziemy mieli zaraz pitch invasion w takim studyjnym stylu w wykonaniu Krzywego. Kolejny ruch transferowy, o którym chciałem powiedzieć, to transfer Marka Roki. Nie będzie już Roki w Bayernie, pomimo tego, że wielu kibiców Bayernu cały czas czekało Na ten czas, w którym wreszcie zacznie Bayern wykorzystywać Rokę częściej, korzystać z jego piłkarskich walorów. Nie będzie najprawdopodobniej tego momentu, bo choć jeszcze formalnego potwierdzenia ze strony zespołu z Elland Road nie dostaliśmy, to wszyscy ci, którzy podpięci są pod te główne źródła informacji w klubie, sugerują nam, że ten transfer jest już dopięty. Ja tutaj powołuję się w głównej mierze na Phila Heya, czyli na osobę korespondenta The Athletic zanurzoną w świecie Leeds United i jeżeli on już zielone światło takiemu ruchowi daje, to spodziewamy się, że w najbliższych dniach Marc Roca stanie się nowym piłkarzem Leeds. Skrojony bardzo dobrze pod żądania Jesse'ego Marscha, bo to jest piłkarz potrafiący poradzić sobie z piłką przy nodze, jednocześnie wzmocnił swoją fizyczność na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy w Bayernie Monachium. Pracował również nad parametrami wydolnościowymi, więc na warunki Premier League jest to piłkarz, który powinien sobie bardzo dobrze poradzić, jeżeli tylko nie będzie miał problemów z aklimatyzacją. Co ciekawe, Marc Roca sprowadzany jest do Leeds niezależnie od tego, co stanie się z Kalvinem Phillipsem. Mają w planach ściągnięcie jeszcze jednego pomocnika na wypadek odejścia Kalvina Phillipsa właśnie. A skoro już mówię o Kalvinie Phillipsie, to przejdźmy do kwestii z nim związanych, bo podobno, przynajmniej na bazie zdania wielu dziennikarzy, saga z Phillipsem ma ulegać coraz większej dynamizacji na przestrzeni najbliższych dni. Manchester City jest oczywiście bardzo głodny kolejnych transferów i stąd żywe zainteresowanie Kalvinem Phillipsem, jednym z najlepszych angielskich pomocników, jakich dane nam było oglądać na płaszczyźnie reprezentacyjnej, ale również jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe na przestrzeni ostatniej dekady, mogę tak śmiało powiedzieć. Podobno kwota rzędu pięćdziesięciu milionów funtów znajduje się na stole, ale może nawet nieco niższy pułap finansowy. Wiadomo, że Leeds będzie chciało wyciągnąć z Kalvina Phillipsa jak najwięcej. Jest to ruch absolutnie naturalny. Z jednej strony mamy do czynienia z gwiazdą naprawdę europejskiego formatu, z drugiej strony z klubem, którego ambicje oczywiście w dłuższej perspektywie czasowej może i sięgają europejskich pucharów, ale w czasie najbliższym będzie to raczej budowa tego nowego projektu Jesse'ego Marscha, a Kalvin Phillips wydaje się być produktem gotowym na sukces i przede wszystkim piłkarzem, który mógłby z marszu wejść do drużyny rywalizującej o mistrzostwo Anglii, więc to wszystko, co się teraz wokół Phillipsa dzieje, jest konsekwencją jego piłkarskiego rozwoju. Czy ja oceniam ten ruch pozytywnie? Jak najbardziej tak, chociaż ciekawi mnie to, jak będzie chciał Pep Guardiola wykorzystać Kalvina Phillipsa, albowiem wiemy, że zdecydowanie częściej optował on za rozwiązaniami taktycznymi których główną preferencją było posiadanie jednego pivota, jednego pomocnika o takiej zabezpieczającej zespół charakterystyce. Był nim Rodri. Gra na dwóch pivotów oczywiście wchodzi w grę, ale już byłoby to rozwiązanie egzotyczne, patrząc na samego Pepa Guardiolę i na to, jak wyglądał ostatnio Manchester City. Chyba że wy macie jakieś inne, ciekawsze koncepcje, dajcie znać w komentarzach. No i na koniec dzisiejszego C T jeszcze jedna informacja dotycząca Włoch tym razem, konkretnie Interu Mediolan. Bardzo imponuje mi sposób, w jaki załatwiają się te letnie deale transferowe w Interze, bo póki co jest o nich raczej cicho, ale z tygodnia na tydzień jesteśmy coraz bliżej jakichś konkretów i to takich poważnych konkretów. Paulo Dybala wydaje się być na ostatniej, finalnej prostej do Interu. Beppe Marotta ma tam jeszcze w perspektywie dogadanie kilku kwestii formalnych, fiskalnych, finansowych, żeby to się wszystko w papierach zgadzało, żeby agent Paulo Dybali, sam Paulo Dybala byli zadowoleni. To jednak nie ma prawa już się wywrócić. Dziwi mnie to, że żaden poważniejszy agent, rywal Interu zagraniczny się nam nie pojawił na mapie piłkarskiej, bo podejrzewam, że kilku kibiców dużych klubów chciałoby, żeby ich zespół zainteresował się Paulo Dybalą. Być może nawet kibice Manchester United. Na razie Krzywy tam milczy, ale podejrzewam, że on też przez pewien okres tej sagi transferowej z Dybalą myślał o samym Argentyńczyku, ale to już zostawiamy na marginesie, bo tak jak powiedziałem, wydaje się być rzeczą pewną, że ten czteroletni kontrakt dla Paulo Dybali zostanie zaakceptowany, sam Argentyńczyk go podpisze, jest podobno w nim zapis o tym, że będzie można go przedłużyć o jeszcze jeden rok. Jeżeli chodzi o Inter, to nie jest ostatnie słowo, jakie należy do Nerazzurrich, albowiem Romelu Lukaku cały czas jest gdzieś tam przemycany w mainstreamie, między tymi głównymi informacjami. Sam Belg wydaje się być cały czas zdeterminowany, ażeby do Interu dołączyć. Fabrizio Romano gdzieś tam co jakiś czas przemyca to kolejne smaczki związane z potencjalnym przejściem Romelu. Mówiliśmy już o tym, że skłonny byłby zredukować swoje zarobki, ażeby tylko dołączyć do Interu Mediolan, ale cały czas sygnalizujemy, że będziemy o potencjalnym transferze Romelu Lukaku mówić w nieco szerszym tonie w momencie, kiedy dostaniemy jakieś konkrety. To, co robi jednak w tej części okna transferowego Inter, może być uznane za niezwykle imponujące. O pozostałych plotkach porozmawiamy sobie już przy następnym C T, czy to z moim, czy z Krzywego udziałem. Ja serdecznie dziękuję za to, że byliście z nami w dzisiejszym materiale. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Cześć!